Dzień dobry Państwu. Już niedługo święta wielkanocne. Z tej okazji Muzeum w Chorzowie zaprezentuje Państwu krótki materiał poświęcony pisankom, ich tradycjom, historii oraz nieco współczesności. Tradycja malowania pisanek, czy też ogólnie jajek, ponieważ przed okresem chrześcijańskim trudno mówić o czymś takim jak pisanki wielkanocne, sięga głęboko w przeszłość. Najstarsze archeologiczne ślady malowania jaj, w tym wypadku jaj strusich, pochodzą z Afryki i są datowane nawet na 60 tysięcy lat wstecz. Jajka te były znane także w innych kulturach i tradycjach. Badania archeologiczne potwierdzają, że malowanie jajek i ich obrzędowość była znana m.in. w starożytnym Egipcie, w Mezopotamii, czyli na terenie dzisiejszego Iraku, czy też na wyspie Kreta. O tradycji malowanych jajek wspominali także rzymscy historycy i poeci, m.in. Owidiusz. Natomiast z terenów słowiańskich i ziem polskich najstarsze poświadczone ślady dotyczące tradycji malowania jajek pochodzą z X wieku. Obecnie jajka wielkanocne są powszechnie skojarzone właśnie z tymi świętami i trudno sobie wyobrazić, by nie były jednym z ich symboli i nie były obecne na naszych stołach. Natomiast nie zawsze tak było. Na początku, kiedy w X wieku Polska przyjęła chrześcijaństwo, Kościół zabronił malowania pisanek, ponieważ uznano, że są to zbyt pogańskie zwyczaje i chciano je wyrugować. Po 200 latach jednak zdecydowano się do tradycji wrócić, nieco w zmienionej formie. Decyzją patriarchów kościelnych uznano, że jajka muszą być najpierw wyświęcone, a także pomalowane na czerwono, co miało symbolizować z jednej strony krew Jezusa Chrystusa, którą przelał na krzyżu, a z drugiej strony nawiązywać do Jego zmartwychwstania i zwycięstwa nad śmiercią, ponieważ bardzo często do dzisiaj zmartwychwstały Pan Jezus prezentowany jest w czerwonej szacie albo z czerwonym sztandarem symbolizującym zwycięstwo nad śmiercią. W tej chwili mogą Państwo zobaczyć planszę przedstawiającą tak zwane kroszonki górnośląskie. Ich autorem jest Jan Widera. Projekt powstał w roku 1939 i przedstawia popularne motywy zdobnicze, przede wszystkim roślinne, ale także częściowo geometryczne. Do dzisiaj są to bardzo popularne wzory stosowane nie tylko na Śląsku czy w Polsce, ale także na przykład w Austrii. I chciałem Państwu jeszcze powiedzieć o kilku wariantach zdobniczych pisanek i w związku z tym z nazwami, które do nich przylgnęły.
Za pisanki właściwe można uznać jajka malowane tylko na jeden kolor i pozbawione innych dekoracji. Ponadto mamy też na przykład drapanki, na Górnym Śląsku zwane popularnie kroszonkami. I są to właśnie pisanki najpierw farbowane, a następnie wydrapywany jest na nich wzór za pomocą jakiegoś ostrego narzędzia, na przykład igły albo rysika. Z terenu też Górnego Śląska, w okolicach Koźla, pochodzą tradycyjne pisanki z ciasta, które są wypiekane, a następnie malowane. Ponadto można wyróżnić także oklejanki i naklejanki. Oklejanki można wykonać poprzez dowolne oklejenie jajek, na przykład roślinnością typu ulubione płatki kwiatów, ale także skrawkami materiału czy kolorowego papieru. Natomiast nalepianki różnią się tym, iż gotowy wzór nakleja się na całe jajko. I może być na przykład kogutek łowicki albo jakieś symbole związane z Krakowem, gdyż właśnie z tych dwóch rejonów, a więc spod Krakowa i z Łowicza, pochodzi właśnie tradycja takiego wariantu zdobienia jajek. Mamy też obecnie na przykład ażurki. Są to wydmuszki specjalnie wycinane i zdobione za pomocą techniki otworkowej, przy pomocy na przykład wiertarki, frezarki i tym podobnych narzędzi elektrycznych. A ponadto współcześnie można się spotkać także z techniką dekupażu, która jest stosunkowo młoda, ale też daje bardzo ciekawe efekty wizualne i zdobnicze takich pisanek. Kończąc moje wystąpienie, chciałbym Państwu w imieniu swoim oraz wszystkich pracowników Muzeum w Chorzowie złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt Wielkiej Nocy, wypoczynku oraz radości ze zmartwychwstania Pańskiego. Dziękuję Państwu za uwagę.